Co jest dla pana najważniejsze?
No, chciałbym, żeby było lepiej. Nieważne, jak to rozumiesz. Po prostu, żeby wszystko poszło w dobrą stronę.
Czego bym chciała? To, żebym tak przeżyła życie jak do tego momentu, żebym tak skończyła.
Osobiście to bym chciał tylko osiągnąć spokój, stagnację, żadnych problemów. Finansowo jako tako, także tylko spokój.
Kim jesteś, jak uważasz?
Wydaje mi się, że normalnym człowiekiem, takim szaraczkiem sobie jestem.
No, to średnia klasa.
Fizykiem medycznym.
Nie rozumiem pytania, kim jestem.
Planów jest dużo. Tylko po pierwsze, w naszej Polsce ciężko cokolwiek zrealizować. Po drugie, ciężko wybrać, co próbować zrealizować.